A zaczynamy właśnie od ekoinwestora w przemyśle spożywczym. Jeżeli ekoinwestor, to ekopostać. Chciałbym zaprosić profesor Janusz Wojdalski z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Panie profesorze, dobry wieczór, dzień dobry, zapraszamy. Tutaj jest mikrofon. Zwróćcie, zwróćcie Państwo uwagę, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, tak więc i torby są ekologiczne. Dobry wieczór, ja tutaj panu pomogę. Panie profesorze,
Tak. Dobry wieczór Państwu, witam Państwa serdecznie, serdecznie wszystkich pozdrawiam. Proszę Państwa, mam y, honor, zaszczyt być tutaj, między, być tutaj u Państwa. Właśnie, drobna awaria, ale już się wszystko wyjaśniło.
słuchajcie, to było pier- pierwszy raz w życiu coś takiego się zdarzyło.
Proszę Państwa, y, chciałbym zakomunikować y, w imieniu kapituły konkursowej, której miałem honor przewodniczyć. Y, Kapituła konkursowa w składzie pan profesor Roman Niżnikowski, pan doktor habilitowany Bogdan Druszcz, pan doktor inżynier Maryniak uznała, że właśnie firma MLEKPOL może otrzymać i zasługuje, jest godna otrzymać nagrodę Ekoinwestora w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym za wysoko sprawną hybrydową kotłownię zakładową. Proszę Państwa, powiem tak, kotłownia to jest, <laughs> można powiedzieć, moje oczko w głowie i się tym bardziej cieszę, że akurat taki wniosek został zgłoszony i rzeczywiście został nagrodzony, no bo zasługiwał, proszę Państwa. I to są serdeczne gratulacje dla firmy MLEKPOL. Bardzo gratuluję firmie MLEKPOL. I również, proszę Państwa, również, yy, ponieważ Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej objął patronat nad konkursem, to y, chciałbym obdarować również firmę specjalnym dziełem pod tytułem Zrównoważony rozwój w świetle encykliki Laudato Si. Laudato Si, chwalimy Cię, Panie. To, proszę Państwa, jest upominek, upominek dla firmy, która jest laureatem nagrody.
Szanowni Państwo, laureatem wyróżnienia Ekoinwestor w przemyśle spożywczym MLEKPOL. Wiem, że jest z nami wiceprezes pan Zbigniew Groszyk. Panie prezesie, zapraszamy, witamy bardzo serdecznie.
A tu jest, a tu jest, proszę Państwa, taki drobny upominek Charakterze proekologicznym, abyśmy, proszę Państwa, na zakupy wybierali się z opakowaniami wielokrotnego użytku. Także.
Panie, pre- panie profesorze, jeszcze proszę wręczyć.
Pracujmy nad tym, żeby ta para z tej nowej kotłowni nie poszła w gwizdek.
Dziękujemy bardzo serdecznie, kłaniamy się nisko. Dziękujemy panie prezesie, dziękujemy panie profesorze.